Hej kochani, z tej strony Laura i Pet Shopy. Zapraszamy Was na mój kanał i e, w tym odcinku będziemy Wam pokazywać e, dom. E, znaczy no, będziemy Wam pokazywać Zakręceni. To jest odcinek Zakręceni i pamiętajcie o łapkach w górę.
Musi być tak, chyba, chyba dom wariatów.
Znaczy dom wariatów, a nie Zakręceni, przepraszam bardzo. Dom wariat, dom wariatów. Bardzo Was przepraszam, dom wariatów. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach, lajkach, yy, dzwoneczkach, yy, serduszek i innych takich. Sorry, że powiedziałam znowu jeszcze raz like. Łapka w górę i like. Ja, dobra. To zapraszamy do oglądania.
Oglądania. Dobra.
Na początku wam pokażę mój pokój. To jest mój pokój.
No.
To jest, to jest mój pokój, wiecie. Mam tutaj tablet, znaczy komputer, torebkę, dzwoneczek, moje okulary, yy, książkę i balkon, ale spadłam niestety. Dobra. I tu mam jeszcze mój balkon. Tak oto wygląda. I teraz sobie wrócę. Oj, znowu ja spadłam.
<laughs> Au!
No mówiłam, jesteśmy domem wariatów. Mówiłam wam, jesteśmy domem wariatów.
Au!
No i znowu spadłam.
No weź.
No ja nie lubię spadać.
No normalnie dom wariatów.
Nie lubię, nie lubię spadać.
No, no to dom wariatów.
No.
Dobra, ważne to.
Teraz wam pokażę następny pokój.
Ej, ale ja tak mówię, jestem tu.
Nie, ja jestem doma, ty jesteś tym i resztą.
O.
I jeszcze mamą ja jestem.
Okej.
Dobra, przepraszam was, kochani. Ja jestem... Ja jestem... Ja jestem... Yy, yy, ja tutaj jestem mieszkańcem też. Mam tutaj ładne okno. Mam tu
Powinnaś mówić imię, jakiekolwiek sobie wymyśli.
fioletka. Mam na imię Fioletka.
No.
Tutaj mam takie schody. Tutaj już mam no mam deskorolkę i tutaj mam, zobaczcie, taki spad na windę. Widzicie?
Au!
Taki spad na windę. Mam tutaj taki, taki spad na windę. Zobaczcie.
No, czy ktoś tutaj może uspokoić się?
Sorry. No i to wszystko. Teraz ty, Laura.
Hej, jestem Sawanna, a to jest mój mąż jak zawsze. A to jest mój mąż hot dog. Heja. No!
No, przedstawmy teraz. E, tu mamy kanapę, a tu... Au, a tu ka- e, walizkę naszą na wakacje.
Dobra, to teraz, to teraz przedstawmy brokatkę.
No. A, i tu jeszcze mamy na dole windę. No, to tam Boga! No nikt. Dobra. Ja jestem Brokatka i dziś, jak zawsze, i dziś em, przedstawiam wam mój pokój. To jest taki... Au, no musisz, sorry. Nie chciałam. To jest taka kąpiel. Fajna, tu nawet jest... Ała! No weź, co tu się dzieje, no, no wariatu. Tu mam dziurkę, jak widzicie, więc mogę się tutaj przyczepić. No słoniu, ty jedny. No, kto to robi? Nikt. Opuść sobie trochę. No ale... Dobra, nieważne, przejdźmy do innych. Przejdźmy do innych, bo już mam tego dość. Pan Koala nic nie ma z tym wspólnego. To nie jest pet shop. No hej, jestem... Em, jestem... Brat hot doga. Ogólnie nazywam się Jondok. Jondok się nazywam. Ogólnie mam słonika, który cały czas spada. Nie wiem po co.
I jeszcze kraba.
No kraba i jakieś tam rośliny. E, jestem Jodok, bo jestem bratem hot doga, więc tak się nazywam. No i to wszystko. Przedstawmy sobie teraz innych. Naszą mamę.
Tutaj mamy garaż jeszcze.
E, skrzynka na listy i drzwi. Ała! I w dodatku nasza szafa, która co chwilę się przywala.
A tutaj mamy czarnkę.
Nie, w czarną wdowę.
No tutaj mamy czarną wdowę, która cały czas grymasi.
No hej, jestem... No, jestem dzikim kotem. No, raczej...
Czarna wdowa.
No, raczej jestem...
Czarna wdowa Cheetos. Czarna wdowa Cheetos. Masz, masz.
No, ja chcę jeść!
No masz, zjeść.
Am. Au! No, jestem dzikim kotem. No nie, raczej nasza matka jest dzikim kotem. Nasza matka jest dzikim kotem, więc... Au, no weź! To to przewraca. I moje, nasze, no raczej nasza matka jest dzikim kotem, ale ja również. Dobra, przedstawię teraz bliźniaczki. No hej.
My jesteśmy, my jesteśmy mieszkankami e, też, też czarnej wdowy.
To jest, to jest Zaza.
A, i ja mam na imię, ja mam, ja mam na imię Zaza.
A ja Żółtka. No niestety, ale brzydkie słowo, brzydkie imię. Dla mnie to jest brzydkie imię, ale dla mojej bliźniaczki ładne. No, ale nie widzę w tym nic ładnego.
Mhm. Teraz przejdziemy do mamy.
Cześć, ja tutaj akurat się relaksuję, także wiecie. No, ja mam na imię Zielonka.
Jest... Nie... Yy...
Znaczy, no, Zielonka mam na imię.
Nieważne.
I mam nadzieję, że wam się podoba moje imię.
Nie, Zoe, Zoe.
Znaczy, Zoe mam na imię.
Jest jakim kotem.
I też jestem dzikim kotem. Jeżeli wam się podoba moje imię, to zostawcie łapkę w górę. A my przechodzimy do oglądania. Znaczy, no, do grania. Znaczy, no, no wiecie, no, do, do bawienia się. Dobrze. To zaczynajmy.
Dan, dan, dan. Zaczynamy odcinek Dom Wariatów.
Mhm.
Hot dog! Gdzie nasze dziecko? Już jest w żłobku, nie pamiętasz? No ale hot dog! Okej. A hot dog miałeś zaniesie po południu. Jak to po południu? Po południu to on ma w środę. Ale dziś jest środa. Ups.
Czyli, że został w świetlicy.
No, czyli że został w świetlicy, jak zawsze. Ehm, no skąd mam wiedzieć? No weź nawet jeszcze... No, jak tu wróciłeś w ogóle? Borys.
Normalnie, po mnie zostawiliście.
No ale to...
Jesteście niemili. To ko, to hot dog.
Ale to... Ale to... Musisz tak na mnie mówić? Nie mów tak na swojego ojca. Ej, gdzie jest ten duży? O tu.
Cześć.
A, to właśnie, to jest prawdziwy tata. Marian, Marian, no Marian.
A nie Stefan?
No nie, Marian, weź, aż mi się przypomniało o tym ośle Stefanie. Dobra, nie wiem.
Ja jestem im, jego ojcem, a to jest wujek, hot dog, hot dog i Sawana.
Nie, nazywam się Marian. Nie, to jest Marian.
No tak, no zobaczcie, no to jest wujek, wujek, wujek hot dog, a to, a to jest ciocia Sawana.
Hot dog. A to... A... Sawanna. A to jest brat hot doga.
No, czyli, że jego wujek.
No, też wujek jego.
Mhm. Dobra, to w takim razie musicie go zanieść później. Ja idę już do swojego domu wariatowego. Chodźcie, chodź.
Ale Marian! Jak tak możesz mówić na swojego ojca? Jesteś przecież dzieckiem. Siostrą nawet Borysa. Ale Marian! Jak śmiesz tak na mnie mówić? Do swojego, jak możesz tak mówić na swojego ojca? No ale... No, nieważne. Mam dość tego. Idę na... Weź, gdzie miałam iść? A! Idę! Nie no, gdzie ja miałam iść? Weź, zapiszę sobie na liście.
Dobra, ja wam pokażę mój dom. Tu jest sąsiadów dom.
To jest mój dom. Tu mamy tak. Tu mamy pierwsze, czyli że salon jakby taki. Tu mamy jakąś kuchnię czy coś, sam nie wiem, bo to, to, to w końcu, to, to w końcu zakręceni, wiecie.
Która się odwraca
Czy jak tam mówiłaś?
Dom wariatów.
A, no bo w końcu wiecie, dom wariatów, to dom wariatów. Tutaj mam, nie wiem czemu, ale jakąś kotłownię.
I wyjście również.
Kotłownię. No tak, i wyjście też. Tutaj mamy dziwaczną toaletę. Nie wiem.
Jak to znowu dziwaczny? No dobra, możemy na to mówić dziwaczną.
No bo popatrz, nawet ja się w niej nie mieszczę.
A, właśnie. To miało być tutaj, ale nie ma. Właśnie.
No dobra.
To się zgubiło.
Teraz wam pokażę górę. Tak wygląda góra. To jest akurat...
Nie wiem co.
To jest akurat... To jest akurat...
Przedpokój. No taki.
To jest akurat mój pokój. To jest mój pokój.
No taki.
A tu jest jeszcze na górze jeden pokój. I tutaj, tutaj ja śpię. W tym tutaj pokoju.
No jak może spać, jak to się w ogóle nie mieści, co?
O tak. O tak śpię. Dobra, tutaj mamy taką siłownię. Nie wiem dlaczego w domu jest siłownia. A tutaj mamy pokój tego małego prytka. Wiecie, tamtego Borysa.
Borysa, no Borysa.
Borysa. I on tutaj, zobaczcie, też tutaj ćwiczy. Nie wiem dlaczego mu tutaj dałem te, te. Tutaj mamy, i tutaj on też tak kręci się, nie wiem.
Można, no bo tu jest taka dziurka i on ma tą taką, nie, on ma magnes. Czekaj, sprawdzę.
No dobra, dobra.
No on ma magnes. I jeśli by miał dziurkę, to by się przyczepił i by um, w to, to, to...
Dobra, wiecie co, ja już muszę zmykać do mojego domu, a wy możecie iść tam, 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 tam. Pa.